Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w emotkowych kalamburach. E, żeby móc zagrać tą grę, e, będzie nam potrzebne, bo ja teraz szukam kategorii gry. E, będzie nam potrzebna jedna komórka z Androidem bądź chyba z e, tym, z iOS-em i komputer, of course, więc dobrze. Niech będzie to. I play now. Więc naszym zadaniem jest, yy, najlepiej się gra, bo yy, zamysł jest taki, żeby się grać z grupą, no nie? Że jedna kom- osoba ma komórkę i ma ten... Yy, ja na przykład tej gry nie znam, więc skipnę. Yy, tak, żeby grupa mogła zgadnąć grę. Ja na przykład znowu nie mam pojęcia, co to jest. Okej, więc spróbujmy to. Czyście zgadli? Raczej wątpię. Ale dam, że zgadliście. Może jakiś... O, to jest bardziej. Hmm. Zgadliście? Albo się nie zgadli. Bo zapomniałam jednej ikonki. No, to, to jest to. O, to jest dobre. Ciekawe, czy mi się uda. Hmm. O, i przede wszystkim to jest to. I się gra na tym. No. Raczej wątpię, żebyście <laughs> zgadli. No i tak się gra, po prostu. Tyle. Okej, trzymajcie się. E, w ogóle, jeżeli chodzi o samą grę, to e, jeżeli chodzi o jakieś imprezy czy coś, to myślę, że może być dobra. Okej, pa pa.